W pewnym miasteczku, niewielkim i spokojnym jak kubek ciepłej herbaty o świcie, stał duży, jasny dom z czerwonym dachem i ogrodem tak schludnym, że nawet jeże chodziły tam na paluszkach. Mieszkała w nim Ania. Dziewczynka o burzy blond loków, o oczach tak czujnych, że nic nie mogło ich zaskoczyć i o charakterze... Cóż, powiedzmy, że Ania była przyzwyczajona do dostawania dokładnie tego, czego chciała. W jej pokoju stały rzędy pluszaków, których nigdy nie dotykała. Na półkach leżały gry, których nie skończyła. Na biurku migotał nowiutki tablet, na którym od tygodni przewijała tylko listy, co by tu jeszcze mieć. Bo taka właśnie była Ania. Nie zła, nie kapryśna, po prostu rozpieszczona. Kiedy tak wiele ma się na wyciągnięcie ręki, trudno docenić cokolwiek, nawet to najważniejsze. A było dokładnie 2 tygodnie do świąt. Tego dnia Ania siedziała w swoim pokoju, patrząc na kartkę z wielkim napisem: List do Mikołaja. Napisz, co chcesz pod choinkę. Kartkę dostała w szkole. Wszystkie dzieci już dawno coś dopisały, a Ania siedziała nad czystą kartką od 3 dni. Ania westchnęła głęboko, aż pluszowy miś na półce się zatrząsł. Mam wszystko i nie wiem, czego chcę jeszcze. Mruknęła, gniotąc kartkę z frustracją. W drzwiach pojawiła się mama. Kobieta cierpliwa, spokojna, choć ostatnio coraz częściej zamykała oczy tak, jakby liczyła do 10. Aniu, napisałaś już list? Nie wiem, co napisać, wybuchła dziewczynka. Może więc, zamiast szukać rzeczy, pomyśl, czego naprawdę potrzebujesz. Czego potrzebuję? Przecież mam wszystko. Mama tylko się uśmiechnęła. Nie powiedziała nic więcej, bo czasem dzieci muszą dojść do czegoś same. Kiedy mama wyszła, Ania zabrała ze stolika swoje ulubione czekoladowe ciastko, usiadła na łóżku i wzruszyła ramionami. To jakieś głupstwo. Każdy coś chce od Mikołaja. Ja też powinnam coś chcieć. Ale co? Za oknem spadał śnieg, taki lekki i miękki, że wyglądał jak pierze z poduszki, a w domu było cicho. Chyba po raz pierwszy od dawna. Cisza jednak nie trwała długo. Ania! Krzyknął ktoś z dołu. Telefon do ciebie! Dziewczynka zbiegła po schodach. Na stoliku leżał telefon, a na ekranie migotało imię. Wiktoria, najlepsza koleżanka. Ania odebrała. Hej, Wika, napisałaś już do Mikołaja? Pewnie. Chcę tylko jedną rzecz. Jedną? Ania uniosła brwi. Tylko jedną? No jasne. Chcę, żebyśmy wszyscy w klasie mieli wreszcie więcej czasu dla siebie. Żeby rodzice nie pracowali do późna i żebyśmy mogli robić razem pierniki. Ale to nie jest prezent do kupienia.
A kto powiedział, że musi być kupiony? Zachichotała Wiktoria. Wtedy coś pierwszy raz poruszyło się w serduszku Ani. Coś miękkiego. Jakby drobna igiełka zaczęła przebijać gruby balon, mam wszystko i chcę więcej. Wieczorem Ania próbowała zasnąć, ale w głowie krążyły jej słowa Wiktorii. Żeby rodzice mieli więcej czasu. Żebyśmy robili pierniki. W końcu Ania westchnęła. Co, jeśli prezenty to nie rzeczy? I tego właśnie wieczoru zaczęła się jej długa, długa droga. Droga do zrozumienia, czego naprawdę chce się od świąt. Bo czasem najtrudniejszym prezentem jest ten, którego kupić się nie da. Następnego ranka Ania obudziła się wyjątkowo wcześnie. Nie dlatego, że była pełna energii, wręcz przeciwnie. Była pusta. Czasem tak bywa, kiedy dziecko ma wszystko, ale nie wie, czego naprawdę pragnie. Tego ranka Ania czuła się jak pudełko po prezentach. Duże, kolorowe, ale w środku nic. Przewracała się na łóżku, obracając w rękach kartkę do listu dla Mikołaja. Już piątą z kolei. Każdą poprzednią pogniotła, bo żadna odpowiedź nie wydawała jej się wystarczająco dobra. Chce nowy tablet? Nie, przecież stary działa. Chce kolejne klocki? Ale tamte stoją nieotwarte. Chce hulajnogę elektryczną? Po co? I tak nie lubi zimna. Ania westchnęła i spojrzała na sufit, jakby tam miała wisieć podpowiedź. Dlaczego to takie trudne? Mruknęła. Za drzwiami rozległ się dźwięk garnków. To tata szykował śniadanie. Tata, który ostatnio wracał z pracy tak późno, że widywała go tylko rano. I to nie codziennie. Zeszła do kuchni powoli, wciągając nosem zapach jajecznicy. Tata uśmiechnął się, choć pod oczami miał wyraźne sińce. Hej, Aniu, gotowa na śniadanie? Chyba tak. Usiadła przy stole, ale nawet jej ulubiona jajecznica nie smakowała jak zwykle. Coś się stało? Zapytał tata. Nie wiem, co chcę od Mikołaja. Och, a pamiętasz, co chciałaś rok temu? No, chciałam smart zegarek. I co? Ucieszyłaś się? Na początku, ale potem. No, przestałam go nosić. Tata uśmiechnął się delikatnie. Wiesz, Aniu, najtrudniej jest, kiedy człowiek próbuje szukać radości tam, gdzie jej nie ma. Czyli gdzie? W rzeczach, bo rzeczy dają radość tylko na chwilę. To zdanie zrobiło w Ani małą, ale głęboką dziurkę. Nie bolało. Było jak dotyk świeżego śniegu na dłoni. Nagle zadzwonił domowy dzwonek. Głośno, przeciągle. Mama otworzyła drzwi i od razu usłyszano głośne: Ania, idziemy, już, natychmiast. To była Wiktoria, jak zwykle pełna energii, jak ruchoma zjeżdżalnia. Słuchaj, w naszej klasie się dzieje. Będzie akcja świąteczna. Robimy pierniki, dekoracje, a potem licytację.
Ania zamrugała. Szczerze, nie brzmiało to jak coś, co by ją zachwyciło jeszcze miesiąc temu, ale dziś poczuła ciekawość. A po co ta licytacja? Wiktoria uniosła się na palcach, jakby zaraz miała odlecieć. Na rodzinę, która ma ciężki czas. Zbieramy na paczki i prezenty. Ania milczała chwilę. Ale co ja mam zrobić? Na przykład przyjść i pomóc, odpowiedziała Wiktoria. To pomóc odbiło się echem w głowie Ani. Było tak proste, tak zwyczajne, tak niepodobne do niej. A jednak właśnie dlatego wzbudziło w niej nowe uczucie. Niewielkie, nieznane, jak gwiazdka na niebie, której wcześniej nigdy nie zauważyła. Dobrze, przyjdę, powiedziała. Śnieg skrzypiał pod butami, gdy dziewczynki szły chodnikiem. Wiktoria mówiła dużo i szybko, jak zwykle. Ale Ania tym razem słuchała uważnie. Opowiadała o tym, że każdy w klasie ma zrobić coś drobnego. Ktoś przyniesie mąkę, ktoś cukier, ktoś inne produkty. A ktoś pomoże mieszać, ktoś dekorować. Nikt nie musiał przynosić nic drogiego. Ania zatrzymała się nagle. A co ja mogę przynieść? Co chcesz? Nawet jeśli nic, wystarczy, że będziesz z nami. To zdanie było jak mały, ciepły kompres na sercu. Bo Ania pierwszy raz od dawna poczuła, że nie trzeba czegoś dawać w prezencie, żeby być częścią czegoś ważnego. Kiedy weszły do szkoły, było tam gwarno. Śmiechy, tupot butów, zapach kakao i pisk kredy. Na tablicy wielkimi literami napisano „Świąteczna akcja klasy trzeciej B”, a pod spodem plan działań. Ania czytała bardzo długo, jakby nigdy wcześniej nie widziała czegoś takiego. Wika, to wygląda fajnie. A widzisz? Uśmiechnęła się przyjaciółka. Może list do Mikołaja powstanie. Sam? Ania nie wiedziała jeszcze, że tego dnia w jej życiu wydarzy się pierwsza malutka zmiana, taka, której nikt nie zauważy na pierwszy rzut oka, ale która zmieni wszystko. A to, co wydarzy się później, będzie dla Ani najważniejszą lekcją w dotychczasowym życiu. Ania spędziła kolejne godziny na dekorowaniu domu, ale prawdę mówiąc, nie było w tym wcale radości, którą zwykle mają dzieci szykujące się na święta. Wyglądało to bardziej jak misja – zrobić wrażenie. W jej wyobraźni cały dom miał zamienić się w ogromne pudełko prezentowe, a ona sama miała zostać jego najważniejszą ozdobą. Wyobrażała sobie, jak Mikołaj wchodzi, oniemiały z wrażenia, i mówi sam do siebie, że tak grzecznej, idealnie przygotowanej dziewczynki jeszcze nie widział. Więc Ania działała bez wytchnienia. Na drapaki kota przykleiła różowe kokardy.
Kot chodził obrażony, jakby przez przypadek wzięto go za prezent i zapomniano wypakować. Krzesła owinęła delikatną, brokatową wstążką, przez co nikt nie mógł na nich usiąść, bo każda próba kończyła się zsuwaniem, a potem nieeleganckim lądowaniem na podłodze. Nawet doniczkę z palmą obwiązała srebrnymi sznurkami tak gęsto, że roślina wyglądała jak statek kosmiczny przygotowany do startu. I jednak moment, który przejdzie do rodzinnej historii, nastąpił późnym popołudniem, gdy Ania postanowiła udekorować odkurzacz. Według niej miał wyglądać jak renifer. Przyczepiła mu czerwony pompon zamiast nosa, przykleiła dwa papierowe rogi i nawet dorysowała uśmiech markerem permanentnym, którego nigdy nie wolno było używać na domowych sprzętach. Odkurzacz o dziwo prezentował się nie najgorzej, ale po włączeniu uruchomił się niczym rozbrykany renifer i połknął pół łańcucha choinkowego, a potem zwykłą skarpetkę. Ania uznała to za urokliwe i upewniła się, że skarpetka wystaje, bo wygląda to twórczo. Dorośli w tym czasie krążyli po mieszkaniu, próbując zrozumieć, jak doszło do tego, że ich spokojny dom zamienił się w miejsce, gdzie trzeba patrzeć pod nogi, żeby nie nadepnąć na brokatowe gwiazdki, suszące się kokardy albo specjalnie przygotowane listy z pomysłami Ani na prezenty. Tych listów było 5, każdy inny, bo Ania ciągle zmieniała zdanie. Nie wiedziała jednak, że właśnie zaczyna się proces, który miał ją doprowadzić do momentu, w którym zrozumie coś ważniejszego niż to, co można dostać. Tego wieczoru, po tym szalonym dniu dekoracji, usiadła na środku salonu wśród papierów, wstążek i kartonów. Patrzyła na swoje dzieło. Cała przestrzeń była przygotowana tak, jakby święta miały przyjechać na próbę generalną i natychmiast zostać ocenione. Ale zamiast dumy poczuła pustkę. Wszystko wyglądało idealnie, a jednak nie dawało jej radości. Po raz pierwszy pojawiła się w niej cicha myśl, że może dekoracje to nie wszystko, że może nawet wielka lista prezentów nie sprawi, że poczuje się bardziej szczęśliwa. Spojrzała na stół, na którym leżały jej listy do Mikołaja. Jeden z nich był już trochę zgnieciony, bo zmieniała go chyba 10 razy. Inny miał mnóstwo skreśleń. Trzeci napisany był tak pośpiesznie, że nie dało się go dobrze przeczytać. Ostatni był najdłuższy, zapisany drobnym pismem po obu stronach kartki. Ania podniosła go i zaczęła czytać. Przy każdej kolejnej pozycji czuła się coraz dziwniej. Bo tak naprawdę, gdyby ktoś spytał ją, co z tego jest najważniejsze, nie umiałaby odpowiedzieć. Właśnie wtedy, po raz pierwszy tego roku, przyznała w myślach: nie wiem, czego chcę.
To zdanie brzmiało niepokojąco, jakby nagle wszystko, co dotąd wydawało jej się oczywiste, zaczęło się rozsypywać jak brokat z dziurawej saszetki. Położyła list obok siebie i oparła brodę na kolanach. I gdy już miała westchnąć, nagle poczuła coś jeszcze, coś nowego. Nudzi mi się. To było dziwne. W końcu cały dzień spędziła na przygotowaniach. Wydawało jej się, że robiła coś bardzo ważnego. Ale ta nuda była inna. Nie taka, która pojawia się, gdy nie ma zajęcia. Raczej taka, która przychodzi, gdy robisz nie to, co naprawdę czujesz. I wtedy w głowie Ani pojawiło się pytanie, którego wcześniej nigdy sobie nie zadała. A co jeśli prezenty nie są najważniejsze? Pytanie było jak mała iskra. Jeszcze nie rozświetlało całego pomieszczenia, ale było początkiem czegoś większego. Dopiero miała odkryć, dokąd ją zaprowadzi. W salonie zapanowała cisza. Dom wyglądał jak scenografia do świątecznego filmu. Tylko brakowało w nim czegoś prawdziwego. I Ania, choć jeszcze tego nie rozumiała, powoli zaczynała zauważać, że dekoracje, błyskotki i lista prezentów to tylko ozdoby. Następnego dnia Ania obudziła się wcześniej niż zwykle, choć nie miała ku temu żadnego konkretnego powodu. Nie było szkoły, nie było planów, nie było nawet nowych pomysłów na dekoracje, bo wszystko już udekorowała, aż za bardzo. Leżała przez chwilę w łóżku, patrząc w sufit, który, o dziwo, jako jedyny pozostał nietknięty brokatem. Pierwszy sygnał, że to będzie inny dzień, nadszedł wtedy, gdy Ania nie miała ochoty od razu sięgnąć po tablet. Zwykle po przebudzeniu robiła to automatycznie, jakby palce same ją tam prowadziły. Dziś jednak patrzyła na urządzenie, jakby było nieco obce. Jakby pierwszy raz w życiu zauważyła, że wcale nie musi go włączać. Leżała tak jeszcze chwilę, po czym powoli wstała. Gdy weszła do salonu, zobaczyła efekty wczorajszej pracy w całej okazałości. Kokardy na krzesłach, renifer odkurzacz pod stołem, świecące girlandy przewieszone przez pół pokoju, jakby ktoś robił trening slalomowy z lampkami świątecznymi. Ale to nie dekoracje zwróciły jej uwagę. To uczucie, które nosiła w sobie od wczoraj. Nuda, ale inna niż każda dotychczasowa. Ta nuda była jak lekki ucisk w środku. Nie bolała, ale dawała o sobie znać. Jakby przypominała, dzieje się coś ważnego, choć jeszcze tego nie widzisz. Ania usiadła na kanapie, patrząc na swoje listy do Mikołaja. Leżały na stoliku, rozłożone nierówno, jakby same nie wiedziały, który z nich powinien być tym głównym. Wzięła jeden, potem drugi, trzeci.
I nagle dotarło do niej, że wszystkie wyglądają tak samo. Długie, chaotyczne, pełne tego, co akurat wpadło jej do głowy. A jednak żaden nie był naprawdę jej. I to właśnie nuda sprawiła, że zaczęła się temu przyglądać inaczej. Nuda ma to do siebie, że jeśli pozwoli się jej chwilę pobyć, zaczyna działać jak lupa. Powiększa rzeczy, których wcześniej się nie dostrzegało. Potrafi wyciągnąć na wierzch myśli, które dotąd były schowane jak skarpetki w najdalszej szufladzie. Ania poczuła, jakby coś w niej szeptało. Zatrzymaj się, rozejrzyj, pomyśl. Więc się zatrzymała, rozejrzała i pomyślała. Po raz pierwszy od dawna robiła coś wolniej, bez presji, bez pośpiechu, bez konieczności bycia najlepszą dziewczynką do prezentów. Zauważyła, że salon, choć pięknie udekorowany, był pusty. Nie chodziło o to, że nikogo tam nie było. Chodziło o to, że wszystkie rzeczy, które ustawiła, były tylko rzeczami. Nic nie mówiły, nie robiły, nie dawały ciepła. Były martwe. A Ania zaczęła szukać czegoś żywego. Wzięła więc notes, ten najmniejszy, ten, który kupiła dawno temu, bo miał ładną okładkę, ale nigdy go nie używała. Usiadła przy stole, otworzyła pustą stronę i po prostu patrzyła na nią dłuższą chwilę. Biel kartki była niesamowicie czysta. Trochę jak jej myśli tego poranka. Puste, ale w dobry sposób. Zastanawiała się, co mogłaby na tej stronie napisać. Nie o prezentach, nie o dekoracjach, nie o tym, co chciałaby dostać, ale o czymś innym. Tylko że jeszcze nie wiedziała, czym to inne jest. I wtedy przyszła jej do głowy jedna myśl. Prosta, cicha, ale taka, która miała potencjał odmienić wszystko. A co jeśli nie muszę chcieć rzeczy? Myśl była zaskakująco świeża, inna niż wszystkie, które wypisywała w listach. Tam zawsze było: chcę to, proszę o tamto, marzę o jeszcze innym. A tu zdanie, w którym nie było nic do posiadania. Ania zapisała to na czystej stronie, a potem długo patrzyła na te słowa. I im dłużej patrzyła, tym bardziej je czuła. Jakby powoli, spokojnie zakorzeniały się gdzieś głęboko w niej. Jakby sprawiały, że po raz pierwszy od dawna oddychała pełniej, lżej. Dorośli często mówią, że nuda jest zła, że trzeba ją czymś natychmiast wypełnić, zajęciem, telewizją, telefonem, planem. Ale nuda, którą dziś przeżywała Ania, była jak mała przerwa w muzyce. Nie psuła melodii, sprawiała, że kolejne nuty mogą wybrzmieć wyraźniej. I dopiero teraz Ania zaczynała to rozumieć. Zamknęła notes. Wstała. Przeszła powoli przez cały salon, tym razem nie patrząc na błyskotki, tylko Na miejsca, gdzie mogłaby wreszcie zrobić coś prawdziwego. I wtedy po raz pierwszy od wielu dni poczuła nie ekscytację prezentami, ale ciekawość siebie samej. A ta ciekawość miała ją poprowadzić dużo dalej niż wszystkie listy razem wzięte. Następnego ranka Ania obudziła się z poczuciem, że coś jest inaczej. Nie dlatego, że zmienił się pokój, ani dlatego, że dekoracje wyglądały mniej błyszcząco niż wczoraj. Po prostu pierwszy raz od dawna nie miała w głowie tego uporczywego pytania. Co jeszcze mogę wpisać na listę? I to było dziwnie spokojne uczucie. Zeszła do kuchni, gdzie mama robiła herbatę. Zazwyczaj Ania od razu mówiła o nowych pomysłach na prezenty, ale dziś usiadła cichutko i patrzyła przez okno. Świat wyglądał zwyczajnie. Trochę szaro, trochę chłodno, zwykły poranek. A jednak było w nim coś przyjemnego. Mama spojrzała na nią zdziwiona. Nie piszesz dziś listu? Nie, odpowiedziała Ania. Już chyba nie muszę. Mama nic nie mówiła, ale jej uśmiech był taki, jakby zobaczyła coś, na co długo czekała. Ania postanowiła, że dziś nie będzie robić nic specjalnego. Żadnych planów, żadnych wielkich projektów, żadnego listowania zachcianek. Po prostu dzień, taki zwykły, prawdziwy. Wyszła na podwórko. Powietrze było chłodne, pachniało zimą. Ania stanęła na środku chodnika i uświadomiła sobie, że od dawna nie była tu sama. Bez pośpiechu, bez myśli o tym, co musi mieć natychmiast. I choć nic się nie działo, to działo się wszystko. Usiadła na schodku przed domem, patrząc na przechodzących ludzi. Każdy niósł coś. Zakupy, torby, parasolki. Każdy dokądś zmierzał. A ona po raz pierwszy czuła, że nie musi za wszelką cenę biec tam, gdzie wszyscy pędzą. Przez chwilę po prostu oddychała i myślała. I dziwnie, bardzo dziwnie, czuła, że jest jej dobrze. To był pierwszy dzień, w którym Ania nie goniła za prezentami. I choć nie dostała niczego nowego, po raz pierwszy od dawna miała wrażenie, że coś znalazła. Siebie. Tego samego popołudnia, kiedy Ania wróciła do domu po swoim spokojnym spacerze, zauważyła coś, co nie zdarzało się często. Na stole w salonie leżała jej ulubiona zabawka. Robot na pilota, ale nie działał. Nacisnęła guzik. Cisza. Drugi raz. Nic. A jeszcze wcześniej, kilka miesięcy temu, wybuchłaby złością. Rzuciłaby rękami, tupnęła nogą, zaczęła krzyczeć, że to najgorszy dzień na świecie. Ale tym razem stała spokojnie. Co jest? Mruknęła, obracając robota w dłoniach. Mama weszła do pokoju, ocierając ręce o ręcznik. Baterie padły, powiedziała spokojnie. Wystarczy je wymienić.
Ania spuściła głowę. To było takie proste i takie oczywiste. Kiedyś jednak nie szukała rozwiązań, tylko winnych. Chcesz, żebym ci pomogła? Zapytała mama. Ania pokręciła głową. Sama spróbuję. Uklękła przy stole, odkręciła małą klapkę, włożyła nowe baterie. Guzik, klik i robot ożył. Świecące oczy, dźwięki, ruch. Coś w Ani też się włączyło, bo zrozumiała dwie rzeczy. Po pierwsze, nie wszystko, co się psuje, psuje się na zawsze. Po drugie, nie każda przeszkoda wymaga wybuchu. Czasem trzeba tylko odetchnąć, zastanowić się i zrobić krok po kroku. Prosto, zwyczajnie. Tak jak z bateriami. Jestem z ciebie dumna, powiedziała mama. Ania nie odpowiedziała, tylko się uśmiechnęła. I właśnie ten uśmiech był największą nagrodą, znacznie większą niż jakikolwiek prezent. Wieczorem leżąc w łóżku, Ania pomyślała o wszystkich chwilach, w których pozwalała, by małe trudności stawały się wielkimi tragediami. A przecież świat nie kończy się od razu, kiedy coś nie działa. Czasem to tylko baterie. Zasnęła ze spokojem, którego jeszcze kilka dni temu nie potrafiła znaleźć. A rano czekało ją coś jeszcze ważniejszego. Następnego dnia Ania wstała z lekkim uczuciem ciekawości. Nie była to ciekawość prezentów ani błyskotek, była to ciekawość siebie samej. Chciała zrozumieć, co się stało wczoraj. Dlaczego nie wybuchła złością, gdy robot się zepsuł? Dlaczego potrafiła spokojnie wymienić baterię i uśmiechnąć się do siebie? Zeszła na śniadanie. Mama siedziała przy stole, a obok niej tata czytał gazetę. Na stole stały talerze z owsianką i świeże owoce. Pachniało cynamonem. Wiesz, Aniu, zaczęła mama, wczoraj widziałam coś niezwykłego. Co takiego? Spytała Ania, nakładając sobie owsiankę. Spokojnie poradziłaś sobie z robotem. Nie wybuchłaś, nie krzyczałaś, nie robiłaś sceny. Wiesz, to naprawdę duża rzecz. Ania spojrzała na mamę, a jej oczy lekko się rozszerzyły. Duża rzecz? Powtórzyła niepewnie. Mama uśmiechnęła się tajemniczo. Tak, duża rzecz. To nazywa się panowanie nad emocjami. Ania zastanowiła się chwilę. To brzmiało jak coś bardzo poważnego, ale wcale nie było nudne. Panowanie nad emocjami? Powtórzyła powoli, przeżuwając owsiankę. To znaczy, że mogę się złościć tylko trochę? Nie, kochanie, odpowiedziała mama. To znaczy, że możesz poczuć złość, smutek, frustrację i mimo to znaleźć sposób, by nie zrobić krzywdy sobie ani innym. Możesz pozwolić emocjom być, a jednocześnie myśleć spokojnie. Tata w tym momencie odłożył gazetę. To ważna lekcja. Emocje są jak fale. Nie da się ich zatrzymać ani całkowicie przewidzieć. Ale możesz nauczyć się surfować. Ania spojrzała na rodziców. Fale? Surfowanie? Brzmiało jak coś z wakacji nad morzem. Czyli jak się złoszczę, to po prostu surfuję na tej fali zamiast wpadać w burzę? Spytała, uśmiechając się niepewnie. Dokładnie, uśmiechnęła się mama.
Możesz czuć wszystko, ale decydujesz, jak na to reagujesz. Ania poczuła nagle lekki dreszcz. To brzmiało jak sekret, który właśnie odkryła. Sekret, że emocje nie muszą rządzić jej dniem. Mogą być, ale nie muszą decydować. A jeśli się poślizgnę? Zapytała z powagą, ale w oczach pojawił się błysk ciekawości. To nic złego, odpowiedział tata. Każdy poślizg jest nauką. Ważne, żeby wstać i spróbować jeszcze raz. Ania pomyślała o robotach, o listach do Mikołaja, o wczorajszym spacerze. I nagle poczuła coś dziwnego. Radość. Nie z prezentów, nie z dekoracji. Radość z samego siebie. To znaczy, że mogę być szczęśliwa nawet bez wymarzonych prezentów? Spytała cicho. Mama i tata spojrzeli na siebie, a potem na nią i zgodnie powiedzieli. Dokładnie tak. Ania uśmiechnęła się szeroko i po raz pierwszy poczuła, że te święta mogą być naprawdę wyjątkowe. Nie dlatego, że dostanie wszystko, o czym marzy, ale dlatego, że zrozumiała siebie. I właśnie w tym momencie wiedziała, że każda kolejna lekcja o emocjach będzie przygodą. Trochę zabawną, trochę trudną, ale przede wszystkim jej własną. Kolejne dni przed świętami upływały Ani spokojnie, choć wcale nie nudno. Odkrywała, że codzienność może kryć w sobie małe przygody, jeśli tylko zwróci na nie uwagę. Pewnego ranka pomagała mamie przygotować pierniki. Nie chodziło o to, by były idealne. Ciasto trochę się przykleiło do stolnicy, lukier spłynął po bokach, a Ania ubrudziła sobie rękawy. Zwykła, codzienna przygoda. Ale zamiast złości jak kiedyś, zaczęła się śmiać. Śmiech stał się najważniejszym dodatkiem do pierników. I choć ciasteczka nie wyglądały perfekcyjnie, w smaku były wyśmienite. Innego dnia, spacerując po parku, Ania pomogła starszej pani posprzątać rozsypane zakupy. Wymiana uśmiechów i podziękowań była jak mały prezent, ciepły i nieoczekiwany. To były właśnie te małe przygody, które uczyły Ani cierpliwości, empatii i radości z prostych rzeczy. Ania coraz lepiej rozumiała, że prawdziwa magia świąt nie tkwi w prezentach ani w błyskotkach, które się zdobywa. Prawdziwa magia to uśmiech przy piernikach, które nie wyszły idealnie. Ciepło, które można poczuć, pomagając innym. Radość z własnych odkryć i lekcji, które codzienność przynosi sama. I choć nadal miała listę do Mikołaja, patrzyła na nią inaczej, nie z wyczekiwaniem i presją. Teraz patrzyła z ciekawością, z nadzieją i z uśmiechem, bo wiedziała, że bez względu na prezenty najważniejsze jest to, co ma już w sobie – cierpliwość, zrozumienie i umiejętność radzenia sobie z emocjami.
Ostatniego dnia, tuż przed Wigilią, Ania usiadła przy oknie. Na zewnątrz lekko pruszył śnieg. Ona uśmiechnęła się sama do siebie. Wiedziała, że w tym roku święta będą wyjątkowe. Nie przez paczki pod choinką, ale przez to, czego się nauczyła. I w tym spokoju, w tej cichej radości, Ania poczuła coś bardzo ważnego. Ania nauczyła się cierpliwości, radzenia sobie z emocjami i doceniania małych radości życia. Święta nadeszły, a ona była gotowa przeżyć je w pełni, z sercem otwartym i uśmiechem na twarzy. Nie liczyły się kolejne prezenty. Pragnęła spędzić je z rodziną, mieć z nimi czas na grę w planszówkę czy zwyczajne pooglądanie Grincha w telewizji. Cieszył ją również fakt, że zbiórka szkolna powiodła się i rodzina, na którą zbierane były środki, otrzymała małą pomoc, w której ona też brała udział. Wiedziała już, że w przyszłym roku też chce pomóc, bo dało jej to więcej radości niż kolejna zabawka pod choinką. Ania zrozumiała, że w małych gestach właśnie tkwi magia świąt. To już koniec tej historii. Mam nadzieję, że wam się spodobała. A tym, którzy idą już spać, życzę dobrej nocy. Do usłyszenia w następnej audiobajce.